A ja teraz sobie dżonkiem cisnę kosić trawę, zaraz wam powiem więcej. Pokażę wam tutaj kukurydza, siana trzeci, czwarty maj. Ta, ta akurat chyba trzeciego była siana. No powschodziła, także jest ok. No tutaj mamy mieszaneczkę. Też nie ma biedy, chociaż jest sucho. Tutaj u nas na Mazurach. No i co, jadę kosić pierwszy pokos. No wcześniej to widzieliście, tam takie tylko była przy, przy, po prostu takie pierwszy próbny, ale to za bardzo i tak było słabe, bo znaczy nie za bardzo, no było słabe to, bo z tego względu, że wyszła niecała jedna bela, więc nie wypróbowałem do, na sto procent tej prasoowierki, jak to będzie wyglądało. Aczkolwiek owija, prasuje, wszystko jest ok, tylko że nie była pełna bela, musiałem nacisnąć, a nie poszła z automatu, żeby owinęła siatką. Tutaj mamy młodą trawę, tu jest kubkówka z czymś tam jeszcze pomieszana, nie pamiętam, no mieszanki takie, ale większość kubkówki. A dopiero za półtora tygodnia w sobotę przyjadą do nas zbierać trawę sieczkarnią, więc no ten kawałek już by był słaby jakościowo z trawą. Po prostu ona nie, by, nie, nie miałaby w sobie wszystkiego, co trzeba. Więc za stara wiadomo jak to jest. No i tym bardziej, że szkoda, bo to idzie wszystko później do paszy, do paszowozu i jest mieszane. Nie trzeba, jak jest dobrej jakości, dużo ma białka, sypać rzepaku tyle. Oszczędności. No i wiadomo, no to też tego krowy nie chcą później za bardzo, jeśli to strawa, stara, wyrośnięta kubka przekwitnięta będzie. Więc stwierdziłem, że zrobimy belę. Na sto procent wtedy przygotujemy się z prasowijarką, znaczy przygotujemy, jest gotowa, tylko no, sprawdzimy w większej ilości, czy coś się nie dzieje i, i będzie coś tu się zrobiło mi. No takie to małe będą sianokosy. Tata mówi, że to jest blokada nie założona. Duża trawa, więc i gęsta, więc będzie git. <clears throat> Ogólnie to nie ma w tym roku za wiele tych traw, tak patrząc wszędzie po pastwiskach, tam gdzie młode, to jest spoko. Albo ziemia jakaś taka, gdzie ta wilgoć jakoś jeszcze jest. No na piaskach, no to już miejscami, no na górze jest poprzypalana. Daleko nie ma, ile tutaj, dwa kilometry, niecałe półtora może. Także Karol jedzie za mną. Karol Świder, a za Karol, Karolem jedzie młody, drugi Karol, tylko że motorkiem. Ja będę, znaczy objadę tutaj, zobaczę co i jak tutaj z tym polem jest i zmienimy się. Młody będzie przewracał, a Świder będzie tutaj kosił za mnie. Ja jadę ziemniaczki obredlić, no bo już jest pora. Wcześniej były bronowane, teraz zielsko znowu już yy, ruszyło, więc jest, przysypię te ziemniaczki. No i widzimy się za moment na polu.
<laughs> No i dobra, lecę trzeci raz. Przejechałem tutaj od brzegu, żeby już było można przewracać sobie wszystko. Zaraz, no ale tak jak mówiłem, jadę na chatę, ostatni przejazd jadę, bo muszę jednak jeszcze krowę zagonić, bo jedzie do sprzedania dzisiaj. A trawa, no powiem wam, że nie jest zła. Miejscami jest słaba, ale ogólnie jest całkiem przyzwoita. Także jest tutaj koniczyny sporo. Kupkówki, no kupkówka już jest, no już troszkę i za późno, ale na szczęście jeszcze nie ma tragedii. Tak to jest, jak właśnie są mieszanki traw. Tam i lucerny trochę powinno być. Też widać lucernę. Czołówki nie mam, bo się rozleciała. Oś po prostu mi się urwała, muszę albo drugą kupić, a jak nie, to na części sprzedam to w całości komuś. Więc nie robiliśmy jej nawet. Szukałem części, za bardzo nie było, więc odpuściliśmy. Młody pierwszy raz tutaj ładowarką wozi kukurydzę, wprawiony, jakby to robił codziennie. Jeszcze jedna łyżeczka i gitara. No i zmiana planów. Ryszard pojechał, bo tam jeszcze miał zobaczyć co i jak na polu. A my zostaliśmy tutaj, więc yy, ja jadę robić, Karol tu będzie ogarniał i później się łówki przegonimy. Od razu zgarnianie i gitara. Dobra, można coś ponagrywać z owijania i prasowania, bo wcześniej nie bardzo nam chciało to wszystko jak trzeba działać, ale to z tego względu, że siatka nie chciała iść i, i ten stawiacz trzeba dopracować, a tak to póki to jest ok. No, co, troszkę wolniej teraz jadę, bo nagrywam i żeby to wszystkiego dopilnować, a tak to powiem wam, że spoko idzie. Robimy u Dominika. Wcześniej Karol chwilę woził, ale już do domu musiał jechać, więc yy, młody jest. No i Dominik teraz skończył grabić, to sobie rozładowuje. No i także pierwszy kawałek, pierwsze dwa, ale to w sumie tylko przedzielone miedzą, no to szły trochę długo. No a tutaj już jest ok. Chociaż wydajność no nie jest taka strasznie duża, aczkolwiek w porównaniu do Feraboli no jest różnica w zgniocie. Aczkolwiek w Feraboli nie miałem ustawione nigdy na maksa, bo to jest dopierdzielanie mocno sprzętu, także... No ale tutaj trochę może inna jakaś technologia jest, ten M P S zastosowany, nie wiem czy to coś ma do tego, aż tak to się na tym nie znam. Dobra, zaraz będzie belka, z tego co widzę.
Dobra. Poszła siatka. Zaraz wyrzuci belkę. I mógłbym sobie za chwilę jechać, jak się opuści klapa. Ale i to się owija wtedy. Bela się wyrzuca, tak jak teraz, jak siatka pójdzie, owinięta, bądź wtedy jak nacisnę guzik, to wtedy się wyrzuca. No i patrzcie, owijanie folii, żeby nie było, że to jest jakieś pokrycie na raz czy na coś. Przyjrzyjcie, cofnijcie sobie, jeżeli ktoś nie widział, jeszcze raz włączcie. No i dobra. Z tym stawiaczem dobrze by było jak na torfy czy coś, bo nie na torfy, tylko na twarde trawy, na lucernę albo coś takiego, balilaste, bo może się rwać. No nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze, ale powalczymy z tym stawiaczem całym. No tak to jest, jak człowiek się uczy dopiero, że to wszystko długo schodzi. No ale jakieś tam zaczątki były, więc już mniej więcej łapało się, o co chodzi. Dopytałem się też innych, no i Karol, tata, wszyscy razem, no i jakoś pomału coś tam się doszło. Instrukcję też ściągnąłem z neta. No i tam wszystko jest krok po kroku wytłumaczone. Więc jest teraz w porządku. No i dobra, skończyłem belowanie na dzisiaj. E, już Dominik kończy wozić, ja tam kilka też zwiozłem. Także myślę, że jest wszystko w porządku, bo działa to dobrze. Włączam sterownik, włączam wałek, jadę, zrobi się belka, także puszcza siatkę, wyrzu- później obcina, wyrzuca belkę, owinie. No i później przy następnej belce, jak puszcza siatkę, to tu z tyłu już owinięto wyrzuca. No i tak po kolei, także idzie samo to z automatu, że tak powiem. Więc jest, jest ok. Nie muszę już tam nic naciskać. Ciśnienie jest ustawione na zaworze. Nie jest na maksa, bo ja nigdy tak nie ustawiam, bo szkoda sprzętu, no i to trochę bez sensu. Także bele są dobre, bo zbite przede wszystkim, tak jak powinny być. No i wszystko jak trzeba. Na razie to działa. Mam nadzieję, że nie będzie się pierdzieliło. Także do zobaczenia w następnym vlogu. No i jak nie będę czegoś wiedział, to <laughs> będę się pytał pewnie. Także instrukcję mam. Sporo tam wyjaśnione jest, no i, i dużo uczy, no bo bez instrukcji to ciężko, że niektórych rzeczy się dowiedzieć i dojść do tego. Także do następnego, cześć.